Stwardnienie boczne zanikowe to jest jedna z najcięższych chorób neurozwyrodnieniowych, które istnieją, nie tylko w neurologii, ale pewnie i w innych dziedzinach nauki. Jest to choroba uszkadzająca neuron ruchowy, czyli tą część układu nerwowego, która jest odpowiedzialna za ruch zależny od woli. Czyli to, co pacjent może odczuwać, to jest osłabienie ręki bądź nogi, albo zaburzenia mowy i połykania, które też są elementem niedowładu mięśni języka. Ta choroba, to co jest w niej trudne, to jest to, że jest postępującą chorobą. Ona dosyć szybko zajmuje ręce, nogi, twarz. Także pacjent w ciągu trzech do pięciu lat średnio traci możliwość poruszania, mówienia i samodzielnego oddychania, co sprawia, że przy bardzo ważnej cesze, którą mają ci pacjenci, a mianowicie zachowanych funkcjach poznawczych, zachowanym czuciu i takiej autonomii, traci możliwość wyrażania swoich myśli. Choroba kończy się tak zwanym zespołem zamknięcia, czyli człowiek jest zamknięty w swoim ciele, jest w stanie widzieć, myśleć, patrzeć, odczuwać, widzieć, rozumieć wszystko, natomiast jest w stanie poruszać na przykład tylko gałkami ocznymi albo powiekami i wówczas tylko w taki sposób się porozumiewać. Choroba rozpoczyna się w piątej, szóstej dekadzie życia, tak średnio się uważa, ale mamy chorych, którzy zachorowują w osiemdziesiątym roku życia, jak również takich, którzy mają dwadzieścia lat. Okres takiej odysei, mówimy, pacjentów, takich pacjentów w, w poszukiwaniu rozpoznania był bardzo długi. Czasem diagnozę wstawiało się po jedenastu, osiemnastu miesiącach, gdzie gdy choroba trwa trzy pięć lat, to jest naprawdę za późno. Natomiast od ubiegłego roku, ponieważ mamy lek tofersen dla pacjentów z mutacją w genie S O D jeden, wszyscy pacjenci, którzy mają, są w trakcie diagnostyki S L A, powinni mieć badanie genetyczne czterech najczęstszych genów, czyli C dziewięć O R F siedemdziesiąt dwa, S O D jeden, T A R B P i F U S. To są te, które są najczęstsze i dla których albo mamy lek, albo badania kliniczne, albo mamy nadzieję na to, że niedługo będą badania kliniczne i pacjentów będziemy mogli leczyć. Proszę sobie wyobrazić, że w Polsce mamy około trzech tysięcy pacjentów z S L A i powiedzmy do stu pacjentów może mieć mutację w genie S O D. Czyli mamy możliwość leczenia tych stu chorych, ale tylko i wyłącznie w sytuacji, jeśli my ich znajdziemy. Jeśli nie zbadamy wszystkich trzech tysięcy pacjentów, to znajdziemy pięćdziesięciu pacjentów z mutacją S O D i wtedy pięćdziesięciu nie będziemy mogli pomóc. A jest to choroba, która prowadzi bardzo szybko do ogromnej niepełnosprawności, a lek ma szansę zatrzymać postęp choroby, więc naprawdę walczymy od każdego chorego. Wiemy, że lek po jakichś sześciu miesiącach, y, spowalnia postęp choroby. Widać różnicę między pacjentami, którzy go brali i nie brali. Y, Także to narastanie niesprawności jest wolniejsze, narastanie niewydolności oddechowej, która jest dramatycznym objawem pacjentów, jest mniejsze i szacuje się, że długość przeżycia się zwiększa. W tej chwili mamy dwudziestu pacjentów w, w programie wczesnego dostępu i czterech nowych w terapii ratunkowej. To w zasadzie w tym roku, już pod koniec.
Większość pacjentów z S L A nie ma w rodzinie przypadków podobnych, to jest pięć do dziesięciu procent, czyli ogromna większość to są ci, którzy zachorowali sami jedni w swojej rodzinie i ci pacjenci też mogą mieć mutacje. A dodatkowo, jeśli oni mają mutację, to może mutację mogli też przekazać swoim, e, dorosłym, no już dzieciom, tak? Następnym pokoleniom. I jeśli tak jest i będziemy mieć możliwość prewencyjnego stosowania leku, to może ta choroba w tej podgrupie no, po prostu nie będzie aktywna. Także na to bardzo liczymy. Jesteśmy zdecydowanie świadkami dużej zmiany, przełomowej zmiany, zmiany, która pozwala nam podgrupę pacjentów z tą ciężką, śmiertelną chorobą leczyć skutecznie. Rzeczywiście ci pacjenci i te ich rodziny, e, są takimi bohaterami codzienności. Bardzo dobrze jest móc, e, dać nadzieję człowiekowi, który ją traci. E, bo oczywiście pacjenci opowiadają, dostają wynik, jak patrzą, jak patrzą potem w internecie, co to za choroba, jak to może wyglądać. Ta choroba może różnie wyglądać i też zawsze to podkreślamy, że nie każdy choruje jednakowo. Jedni chorują bardzo szybko rzeczywiście, ale to jest mniejszość szczęśliwie. Inni pacjenci chorują wolniej, więc zawsze mamy taką możliwość. Była u mnie, mm, pacjentka, prawniczka, trzydzieści pięć lat, która zachorowała i przyjechała, żeby potwierdzić tą diagnozę. I powiedziałam jej, że tak, że według mnie nie ma innej, innego, innego rozpoznania dla niej, że to jest ta choroba. I ta pani wybuchła płaczem i powiedziała: Boże, tyle się uczyłam, całe życie się uczyłam i teraz się już nauczyłam, zdałam wszystkie specjalizacje i coś takiego. I rzeczywiście to, że nie mogłam nic zrobić, było dramatyczne. To, że teraz przychodzi do mnie młoda kobieta, która ma dziecko, pracę, zawodowo, normalne życie i ja mogę powiedzieć, spróbujemy pani pomóc na tyle, żeby to nie szło do przodu, to jest ogromna ulga, to jest, to jest wielka radość.